Dzień dobry, dziewiętnastego lutego u nas, kochani, noce po dwadzieścia stopni na minusie. Pokrywa śnieżna jest, a przed Wami wilczomlecz. Już wygląda coraz ładniej, bo słoneczko świeci, taki się robi żywszy kolor, nie czarny. Mam nadzieję, że przetrwa. Jest sztywny, nie chcę go podnosić. Tu w środku ma pączki kwiatowe. Po rannikach ani śladu. Dopiero nam się zaczną pokazywać, a kwitną pod śniegiem. Tutaj wyłaniają nam się krokusy. Może jutro, pojutrze już się rozkwitną, bo słoneczko zacznie świecić. Temperatura na plusie ma być w ciągu dnia. No i śnieg nam się zaczyna topić. Tutaj wyłonił nam się listek tulipana. A ja wybrałam się karmić ptaszęta. Mam orzeszki, podjada też wiewiórka. No i mam jabłka i słonecznik. Jabłka podjadają kosy. Orzechy, powiem Wam, nie rozdłubuję, żeby małe ptaki nie siadały na ziemię. Tutaj tymi orzeszkami zajmą się duże ptaki. Kradną sroki, sójki. I nawet widziałam dzięcioła, który dziubał w orzeszku i sobie wyjadał. I oczywiście słonecznik i inne ziarenka dla innych ptaków. Orzechy rozkładam na ziemi, bo dawałam przy karmniku tu, gdzie sypię sobie słonecznik, ale sójki i sroki straszą mi sikorki i wróbelki. A tutaj jest karmniczek i już widzę, że jest pusto, czekają, żeby im tylko sypnąć. Będę chodziła po ogrodzie, strzepywała sobie śnieg tu, gdzie jeszcze napadało. Rododendron również zmienił kolor na ciemny. Muszę otrzepać, bo zacznie się topić. Śnieg to będzie ciężki, może łamać. A tak to jeszcze dużo pokrywy śnieżnej, ale w ciągu dwóch dni zniknie. Tutaj mamy obrazki włoskie, zobaczcie. Leżą całkowicie. Niektóre liście oczywiście od ciężaru się połamią, no ale ładnie się odbuduje. Ciekawe, jak sobie poradził jaśmin. Widać na płocie żółte kropeczki, to jego kwiaty. Tutaj mamy ciemiernik. Zobaczcie, jakie to sztywne, nawet go nie zegnę. Zamarzł na kość. Tutaj jego perułka, a tam maluszek wychodzi. One odtają i będą kwitły. Tutaj mam zwykły ciemiernik, który pięknie kwitł. Zobaczcie, jak wygląda, leży. Wszystko sztywne. Ciekawe, czy podniesie się, jak wyjdzie słoneczko i śnieg stopnieje, bo również sztywny jak sztuczny.
A tutaj macie paulownię z nasionka. Pączków sporo, ale czy je utrzyma, bo dosyć spore te przymrozki. Trzy noce, ale jak utrzyma, to pięknie zakwitnie. Zobaczcie, jakie duże drzewo. A jeszcze dziesięć lat temu trzymałam nasionko w ręku. No i w końcu powiem, że pasuje do nich nazwa. Już dawno nie nagrywałam ich w takiej fazie przebij śniegi. Przebijają śnieg. Zawsze się śmiałam, że to są przebieliście, bo przebijały liście. Co roku, jak zaczynały kwitnąć, nie było śniegu. A teraz zobaczcie, jakie to dzielne maleństwa. Wystarczy zgnieść ręką, się połamią, a przebijają śnieg. I jeszcze wytrzymują takie temperatury. Ja to bym zamarzła na kość. Pod ścianą domu już śnieg stopniał. Tu mam nakryte dzwony anielskie, ale widzę, że już gramoli się cebulica niebieska. Zobaczcie, jakie ma piękne kwiaty. No, zrób się. A kwiaty, pączki kwiatowe, zwiastujące wiosnę. Jeszcze niedawno pokazywałam bambusa, jak pięknie wygląda zielony. Położony od śniegu. Jest bardzo wysoki, teraz się położył, ale go nie podnosiłam, śnieg go zabezpieczę. Ale biedny jest tak zmarznięty, jakby był suchy. Zobaczymy, jak sobie poradził. Jak się połamał, to weźmiemy sobie tyczki do podpierania roślin. A teraz czeka na temperaturę dodatnią. Śnieg stopnieje, a on się, mam nadzieję, ładnie podniesie. A tutaj widok za domem. Pięknie oszronione brzegi rzeki. No i zobaczcie na pokrywę śnieżną. Na szczęście, że była, a woda płynie. Tam tylko przy brzegu troszeczkę przymarzła. A tutaj mamy i fejon. Też leży plackiem. Zrobi się cieplutko, to będę oczyszczała sobie iglaki. Co roku to robię. Oczyszczam, zobaczcie, jakie to jest brudne. Oczyszczam środki, mają wtedy lepszy przewiew i są zdrowsze. Dobra, lecę do domu, zmarzłam w ręce. A w domu na ganku jest chłodno, ale ładnie kwitną grubosze. Zaczyna pokaz grubosz. Jego kwiatki białe, delikatne, bardzo skąpo podlewany.
Zobaczcie, jakie ładne gwiazdki. A teraz idziemy do pachnidełka, które pomału się rozwija, a jest to brugmansja pachnąca, żółta. Również ma tam jeszcze dużo pączków, podlewana. Nie zasuszyła całkiem pędów, więc będzie kwitła i pachniała. Dobra, dziękuję Wam, kochani, za spacerek. Ja idę grzać ręce i co nieco tutaj w ogrodzie zimowym podleję, bo jak słoneczko to ciepło. Do zobaczenia, cześć.